Teraz będzie coś o czarnym sporcie, tak jak wspomniał wcześniej Kacper, oczywiście o żużlu.
Mhm.
No i wczoraj przeżywaliśmy bardzo, bardzo radosne chwile, bo po raz kolejny Tomasz Gollob okazał się bezkonkurencyjny i wygrał nordyckie Grand Prix w Vojens.
No, w Vojens szło dobrze i wczoraj też było bardzo dobrze. Może powiem od razu, z nami w studiu Wojciech Jankowski, wiceprezes Warszawskiego Towarzystwa Speedwaya.
Dzień dobry, witam.
Zaraz o żużlu sobie porozmawiamy, ale z nami...
Porozmawiamy o tym świetnym występie Tomasza Golloba, ale najpierw o tym bardzo dobrym występie porozmawiamy z trenerem naszej żużlowej reprezentacji, z Markiem Cieślakiem.
Tak.
Dzień dobry, panie trenerze. No i chyba po tym wczorajszym występie Tomka Golloba, no usłyszał pan bardzo miłych, wiele miłych słów na temat naszego żużlowca.
Dzień dobry. No cóż, ja bardzo się, jestem bardzo szczęśliwy, że Tomek wczoraj tak dobrze pojechał. Rozmawiałem z Tomkiem przed wyjazdem i mówiłem mu, że to jest decydujące Grand Prix. Jak w tym Grand Prix dobrze wypadnie, nie myślałem o zwycięstwie, ale o tym, żeby Jason nie, nie nadrobił do, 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 do Tomka jakichś punktów, to już jest mistrzem świata. No i wczoraj po rundzie zasadniczej wysłałem mu już es em es-a, że witamy mistrza świata dwa tysiące dziesiątego.
Już, panie trenerze, pan jest tego jego historycznego mistrzostwa, rozumiem, tak mocno pewny.
Yy, ja powiem tak, <laughs> to jest jeszcze, jak to się mówi, jak jeszcze nie ma szachownicy na, na mecie, no to już, ale, ale to by musiało się stać coś, o, nie, nieprzewidziane jakieś, nie chcę już tam krakać. Musiałoby się coś wydarzyć niesamowitego, żeby, żeby to mistrzostwo Tomkowi uciekło. Ale uważam, że, że Tomek jest tak w tym momencie świetnie dysponowany, że wszystko jest tak, jak ma być, tak jak zaplanował sobie.
Panie trenerze, no kibice zapewne też już zakładają, że Tomek zdobędzie to mistrzostwo, no więc trochę podsumujmy. Co pana zdaniem było tą najmocniejszą stroną w tych dotychczasowych startach Tomka Golloba, tą jego największą siłą?
Ja myślę, że Tomek po tylu latach startu, on był zawsze świetnym zawodnikiem, ale zawsze mu brakowało postawić kropkę na D. I ja myślę, że te lata startów spowodowały, że wyciągnął właściwe wnioski i zaczął się koncentrować na sprawach, które są rzeczywiście najważniejsze do wygrywania. I mimo tam jakichś swoich tam perypetii osobistych, jest naprawdę w tym momencie oddany tylko, tylko, tylko żużlowi i, i żyje tym. Poza tym jego olbrzymie doświadczenie. On Umie po prostu znaleźć miejsca, gdzie trzeba przygotować silniki. Świetnie sobie radzi, świetnie czuje w ogóle silnik. Potrafi tam po kilku metrach powiedzieć mechanikowi, co ma zrobić, co ma zmienić, żeby było lepiej. Co, co, co jest podstawą w żużlu. A poza tym i technicznie jedzie coraz lepiej, bo przecież przedtem pamiętamy Tomka, to Tomek wszyscy po małej, a Tomek po dużej. Na odwrót. No teraz jest Tomek po prostu, no jedzie, jedzie bezbłędnie, jest najlepszy na świecie i, i myślę, że tak jak on mi mówi, że nie martw się, ja jeszcze będę pięć lat jeździł, to będziemy razem pracować. No to ja zaczynam w to wierzyć.
Panie trenerze, Tomasz Gollob perfekcyjny, ale jeszcze zapytam o to, co dalej może się wydarzyć w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Świata. Jarosław Hampel aktualnie na trzeciej pozycji. Po Vojens, po Vojens spadł, bo wyprzedził go Jenson Crump. No, medal zapewne dla tego Polaka będzie, ale czy srebro?
No wszystko jest, jest przed Jarkiem, bo Jarek również jest świetnym zawodnikiem i ta jego forma w tym roku jest naprawdę bardzo wyjątkowa. Chociaż tak jak na mój gust troszeczkę, troszeczkę teraz spuścił z tonu, ale to nie znaczy, że pojedzie do Terenzano czy, czy do Bydgoszczy i, i nie nadrobi tych kilku punktów, które ma do, do Jasona. Ale z drugiej strony Jason, ja wiem, Jason pracuje, yy, yy, znaczy jeździ u mnie w klubie już pięć lat i też znam yy, Jasona i wiem, że to jest, jak to się mówi, jest taka bestia żużlowa i, i, i on yy, też będzie walczył do końca, yy, bo on też wierzył w zwycięstwo, ale, ale myślę, że po wczorajszych zawodach to jak dzisiaj sobie z nim porozmawiam, to chyba mi powie, wiesz co, chyba miałeś rację, że Tomek jednak w tym roku wygra. A, a, a Jarek no będzie walczył, na pewno będzie walczył i, i ma duże szanse, bo Terenzano jest torem, który y, powinien odpowiedzieć Jarkowi, a Bydgoszcz, no to zobaczymy, jaki tam tor zrobią, bo w Bydgoszczy Jarkowi tak specjalnie nie szło zawsze.
Panie...
Dziękujemy serdecznie.
A i na koniec jeszcze, panie trenerze, pozdrowienia od...
Aha.
Tak, W T S Warszawa pozdrawia. Dziękujemy jeszcze raz za pomoc w czerwcu na Gwardii.
<laughs> Dziękuję.
No i dzisiaj powodzenia w dzisiejszym meczu, panie trenerze.
Dziękuję. Dziękuję.
No właśnie, Falubaz, Falubaz z Betardem, proszę Państwa. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Trener reprezentacji.
Naszym telefonicznym gościem był Marek Cieślak, trener naszej żużlowej reprezentacji.
Wojciech Jankowski, przypomnijmy, w studiu. No to na początek oczywiście od Tomka Golloba zacznijmy. Powiedz tak szczerze, liczyłeś, że pojedzie tak, że wygra wszystko, co się da wygrać, Vojens?
Znaczy, ja liczyłem na dobry występ, nie spodziewałem się aż tak dobrego występu.
Mhm.
Tomasz Gollob powtórzył swój występ z Torunia, gdzie wygrał wszystkie siedem wyścigów. No i trzeba powiedzieć, że troszeczkę obawialiśmy się na początku po losowaniu pól startowych. Tak samo jak w Goričan Tomasz Gollob wylosował źle.
Mhm.
W pierwszej fazie zawodów startował z zewnętrznych pól startowych, które z założenia powinny być gorsze. Tym bardziej, tymczasem okazało się coś zupełnie innego. Okazało się, że żółte pole, najbardziej zewnętrzne, jest najlepsze w pierwszej fazie zawodów i rzeczywiście na tym polscy zawodnicy skorzystali, w tym Tomasz Gollob.
Mhm.
Później, kiedy mniej więcej koło godziny dwudziestej zaczęło padać, Tomasz Gollob przesunął się na pola <laughs> wewnętrzne, które preferują zawodników właśnie wtedy, kiedy jedziemy w deszczu. No i szczęśliwy finał, Tomasz Gollob był bezkonkurencyjny. W finale trzeba sobie powiedzieć, że moment startowy z Jasonem przegrał. Tomasz Gollob pierwsze metry z Jasonem przegrał, ale był na tyle szybki na dojeździe do pierwszego łuku, że spokojnie wstawił przednie koło przed Jasona, no i już na pierwszym łuku było po wszystkim. Było wiadomo, że Tomasz Gollob ten wyścig spokojnie wygra i zainkasuje dwadzieścia cztery punkty. Jason Crump pojechał bardzo dobre zawody, trzeba powiedzieć sobie szczerze. On utrzymał średnią z ostatnich trzech rund, nawet czterech.
Mhm.
E, tymczasem stracił w klasyfikacji generalnej jeszcze kolejnych dziewięć punktów do Tomasza. No, wszyscy podkreślają, że to jest ten sezon Tomasza Golloba, ale sam Tomasz, bo w jutrzejszej Gazecie Wyborczej pojawi się wywiad z Tomaszem, sam mówi: dzisiaj wygrałem, ale to jeszcze nie oznacza złotego medalu. Przypomnijmy sobie chociażby to, co wydarzyło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Wydawało się, że złoto mam w kieszeni, a stało się inaczej.
Mhm.
I to Vojens jest jakieś symboliczne, bo właśnie jedenaście lat temu Tomasz Gollob po tym, jak to niektórzy określają, lotu trzmiela na Stadionie Olimpijskim we Wrocławiu w finale Złotego Kasku, kiedy no, wypadł z toru, przeleciał przez bandę i wydawało się, że on nie będzie w stanie w kolejnym tygodniu wystartować w zawodach o złoty medal. On w tych zawodach wystartował, no, go praktycznie wstawiano na motocykl żużlowy. Tony Rickardsson wykorzystał tą szansę i wtedy Vojens jedenaście lat temu odebrał Tomaszowi złoty medal. Dziś wszyscy mówią, że w Vojens Tomasz zrobił milowy krok właśnie do tego upragnionego tytułu.
No tak, ale teraz tylko jakaś katastrofa mogłaby przeszkodzić Tomkowi w tym właśnie upragnionym tytule. dwudziestego piątego września zawody w Terenzano. Nawet jeżeli Tomkowi tam nie pójdzie zbyt dobrze, no to potem dziewiątego października są już zawody w Bydgoszczy.
Jeszcze jest Bydgoszcz.
Tak, e, mam też ciekawy fragment e, wywiadu z Władysławem Gollobem, ojcem Tomasza.
Mhm.
Właśnie pytanie podobne. Kiedy Tomasz Gollob zostanie mistrzem świata? Odpowiedź: przedwczoraj. Nie rozumiem, to jakiś żart. Nie, tak odpowiadam każdemu, kto mnie o to zapyta. Tyle już tych okazji było, że nie sposób użyć innego sformułowania. Także spokojnie, wszyscy podkreślają, że Tomasz Gollob jest mistrzem świata.
Mhm.
Nawet Jarek Hampel powiedział zaraz po wczorajszym turnieju, że bądźmy realistami. Tomek jest już, już mistrzem, ale chyba właśnie Jedynymi osobami, które twierdzą, że jeszcze nie wszystko jest jasne, to jest team Tomasza Golloba i spokojnie trzymajmy się, póki matematyka pozwala jeszcze na, na, na inne rozwiązania, to no, trzymajmy kciuki za Tomasza, że wszystko będzie dobrze.
Mhm. Na inne rozwiązania. Ale to chyba też jest bardzo dobra e, taktyka w przypadku, jak mówiłeś, teamu Golloba, żeby no chociaż już wszyscy wiemy, że jest blisko, że jest pięknie jak nigdy, że jest naprawdę znakomita i kapitalna postawa tego zawodnika, żeby jeszcze tej, że, że oni wiedzą, że ta kropka nad i to będzie dopiero w Bydgoszczy.
Tak.
Wtedy się można będzie cieszyć, teraz trzeba być profesjonalistą aż do tego ostatniego wyścigu.
Dokładnie, dokładnie. Trzeba być cały czas skupionym, trzymać gaz. Tomasz Gollob co prawda nie startuje już w rozgrywkach Ligi Polskiej, bo jego drużyna odpadła w lokalnych derbach z Falubazem, też po wspaniałych spotkaniach.
Mhm.
Jeździ tylko w lidze szwedzkiej, ale jak sam podkreślał jeszcze przed zawodami w Vojens, on czuje ten zwycięski rytm, tak? To nie jest w ten sposób, że mu brakuje jazdy. Tomasz Gollob cieszy się tą jazdą, co było widać też wczoraj na podium. Było widać jakiś taki radość, ale też taki wewnętrzny spokój, przekonanie, że właśnie to jest ten sezon, ale spokojnie, póki, póki jeszcze je, są różne możliwości rozstrzygnięcia, trzeba jechać, trzeba być skoncentrowanym i trzymać pełen gaz. I dzisiaj rano Tomasz Gollob też to powiedział. Proszę, nie wywierajcie na mnie presji, ja wiem, o co jadę.
Tomasz Gollob cały czas podkreśla także zasługi całego swojego teamu. To też jest ważne, że pamięta o tych, którzy też pracują na jego sukces, pamięta o tych, którzy pomagają mu w takich trudnych chwilach. No tak jak chociażby w Vojens, no przy deszczowej aurze nie jeździ się najlepiej.
E, dokładnie, Tomasz Gollob tego się obawiał, że w momencie, kiedy spadnie deszcz, będzie trzeba robić pewne regulacje w motocyklach. I rzeczywiście trzeba było je robić. Na przykład Jarek Hampel przed biegiem półfinałowym sam stwierdził, że nie, nie osłabił wystarczająco tak swojego motocyklu, żeby przystosować się do zmieniających warunków. Tomasz Gollob natomiast występował na silnikach, który, na których poprowadził polską reprezentację pierwszego sierpnia na tym samym torze w Vojens po Mistrzostwo Świata w drużynówce. Tomasz Gollob właśnie tego pierwszego sierpnia, on to stwierdził, że schowa swoje G M-y do szafy, pisze Vojens dwa tysiące dziesięć i wyciąga je jedenastego września na turniej Grand Prix. No i co się okazało? Na tych właśnie silnikach wygrywał, wygrał siedem biegów wczoraj z rzędu i jeszcze cztery pierwszego sierpnia w czasie drużynówki, więc te silniki, no, jakieś rakiety, nie wiem.
Kapitalnie to, proszę Państwa, na razie wygląda. Zapytam też o to, o co pytaliśmy trenera naszej kadry. Tomasz Gollob, jak to sobie ujęliśmy w studiu, teraz jest kandydatem oczywiście głównym do złotego medalu, ale jak będzie się układała ta walka o srebro i o brąz?
Tak.
Bo mamy szansę na taki najpiękniejszy chyba dla nas układ, żeby dwóch Polaków było na...
Znaczy powiedzmy sobie szczerze, że w tym momencie jest tylko trzech zawodników, którzy liczą się w walce o medale, tak?
Mhm.
Wiadomo, że matematyczne szanse pokazują jeszcze co innego, ale wydaje mi się, że na tegorocznym podium staną już na pewno Tomasz Gollob, Jason Crump i Jarek Hampel.
Mhm.
No i teraz kwestia, kwestia kolejności.
No i teraz ta kolejność.
Jarek od dziesiątego lipca nie zdołał awansować do finału e, turnieju Grand Prix.
Mhm.
Ostatni raz w finale był w Cardiff, tam zajął trzecie miejsce i później za każdym razem dochodził do półfinału i czegoś, i czegoś brakowało, tak.
Wczoraj, przypomnijmy, w półfinale odpadł też.
W Malili jeździł e, średnio, ale w półfinale był blisko e, awansu. Później w Goričan właściwie przegrał w biegu półfinałowym o błysk szprychy z Fredrikiem Lindgrenem. No i wczoraj też wydawało się, że jest na dobrej drodze, żeby awansować do finału. Niektórzy mówią, że popełnił błąd i wybrał w, w biegu półfinałowym złe pole startowe. Jason Crump wybierał pierwszy, wybrał czerwony kask, później wybierał Jarek. Dużo osób sugerowało, żeby wybrać to najbardziej zewnętrzne pole startowe, żółte. Jarek, patrząc na to, że zaczyna coraz bardziej padać, wziął, wolał wziąć kask niebieski. Była to strategia o tyle dobra, gdyby Jason wygrał zdecydowanie start, Jarek mógł się za niego schować, a właśnie padający deszcz spowodował to, że Kenneth Bjerre gdzieś tam zakopałby się po bandą. Tymczasem no, deszcz w tej przerwie troszeczkę zelżał i Kenneth Bjerre był w stanie wyprzedzić po szerokiej Jarka Hampela, który, no trzeba też uczciwie powiedzieć, w finale zaspał na starcie. Jest jeden punkt straty do Jasona Crumpa w klasyfikacji generalnej i wydaje się, że gra jest jeszcze otwarta. Będziemy na pewno świadkami ciekawej rozgrywki.
Nasi żużlowcy w tym sezonie dali nam dużo, naprawdę wiele bardzo pozytywnych emocji. Chyba już teraz możemy powiedzieć, że to niezwykle udany sezon dla polskiego żużla.
Tak, to jeden z najlepszych w historii sezonów na pewno w dwudziestym pierwszym wieku, ale wcześniej też no, finał drużynowego Pucharu Świata od, pierwszy raz od dziewięćdziesiątego szóstego roku wygraliśmy na obcej ziemi, tak?
Mhm.
Drużynowe Mistrzostwo Świata. Teraz mamy szansę po trzydziestu siedmiu latach wreszcie mieć drugiego w historii indywidualnego Mistrza Świata, więc no, nasi juniorzy zdobyli brązowy medal, także w drużynówce. Wciąż Maciek Janowski ma szansę w, w finale indywidualnych Mistrzostw Świata Juniorów na medal, także no jest to bardzo udany rok, to trzeba przyznać.
To jeszcze na koniec naszego spotkania o tym, co dzieje się w polskiej ekstraklasie, bo przed nami Falubaz, który znowu z Betardem się zmierzy. To będzie ciekawy rewanż. Przypomnijmy, że wynik tego pierwszego spotkania tak naprawdę został zweryfikowany po, po jego zakończeniu i ta, ta, ta strata dwupunktowa wydawała się do odrobienia.
Tak.
Ten rewanż byłby ciekawszy, no ale...
Znaczy wydaje mi się, że nawet ta strata też jest do zrobienia przez Wrocławian, ale na pewno będzie to trudniejsze zadanie.
Mhm.
No Marek Cieślak użył kilku żołnierskich słów, jak on to określił, na określenie tego, co, co zrobili mechanicy Piotra Świderskiego. No, regulamin jest taki, jaki jest i trzeba go przestrzegać. Tutaj e, chciałbym też przypomnieć, że na przykład w dwa tysiące siódmym roku, kiedy Marek Cieślak był trenerem reprezentacji Polski, też był taki zapis, że kontuzjowanego zawodnika można wymienić na rezerwowego, ale nie można wprowadzać rezerwowego wtedy, kiedy się tylko chce. No i ktoś wymyślił nagle chorobę Grzegorza Walaska, tak żeby Damian Baliński mógł wejść.